Dzień dobry, tu ja mówię. I już po wizycie księdza po kolędzie. Nie bolało. Ksiądz dobrodziej zaśpiewał kolędę z ministrantami. Pogadali mi o starych Polakach i nawet tak drogo nie wyszło, bo tradycji musiało stać się zadość. Koperta była i jeszcze coś dla ministrantów, a ministrantów było aż trzy, trzy sztuki. No i co najważniejsze, e, ksiądz o zeszyt do religii nie pytał i tutaj kamień z serca i trochę taka terapia po traumie z dzieciństwa. I myślę, że ja nie jestem jedynym, który przez tą traumę przeszedł. Także gdyby się ktoś bał wizyty księdza, to oświadczam wszem wobec, że absolutnie nie ma się czego bać i z pełnym spokojem zdaję relację z wydarzenia. Podobnie zresztą, drodzy Państwo, jak z pełnym spokojem, to już drugi dzień z rzędu, ponoć mówi się z rzędu, a nie pod rząd. Staram się być z językiem polskim na bieżąco, bo wiadomo, że jest to język piękny, tylko pełen pułapek. Zatem drugi dzień z rzędu na pełnym spokoju chciałbym się odnieść już nawet może nie tyle do tego, co najwyżej po części, co się wydarzyło z udziałem Stanów Zjednoczonych w Wenezueli, czyli o jakżeby inaczej, żadnej tam agresji, żadnej napaści, nie daj Boże innej wojnie, tylko operacji pokojowej, ale przede wszystkim chciałbym się skupić na tym, co jest niestety zjawiskiem niezmiennym i zjawiskiem, które powoduje, że jako państwo, jako kraj mamy nieustannie te same problemy. To znaczy w Polsce mamy zasadniczy problem z czymś, co się nazywa polityką zagraniczną i te ostatnie dwadzieścia cztery godziny no boleśnie, bardzo boleśnie to potwierdziły, bo na palcach jednej ręki można by policzyć rozsądne z punktu, z politycznego punktu widzenia wypowiedzi czołowych polskich polityków. I ten brak rozsądku właściwie nie ma partyjnego, partyjnego szyldu, bo każda, każda z partii i, i przedstawiciele, zwolennicy, no ci oczywiście najbardziej zagorzali, ci najbardziej oddani, co do sztuki, poszły, poszli jednym nurtem partyjnym, przekazem dnia partyjnym, a nie spojrzeniem realnym na to, Co my z tym wszystkim powinniśmy zrobić i czy w ogóle powinniśmy robić? No, charakterystyczne jest to, że największe wyrazy oburzenia zgłosiły skrajne partie i zwolennicy skrajnych partii, zarówno po prawicy, i jak i po lewicy. Prawdę mówiąc, zwolennicy Grzegorza Brauna i zwolennicy Adriana Zandberga mówili w tej sprawie jednym głosem, to znaczy, że Stany Zjednoczone kompletnie nie różnią się niczym od Rosji, a Trump nie różni, nie różni się od Putina, co w kontekście być może samej interwencji, nie, już nie żartujmy, tylko mówmy prawdę, interwencji zbrojnej, interwencji militarnej w Wenezueli ma swoje uzasadnienie, zresztą ja po części wczoraj, ale podkreślam to, jako publicysta, jak i jako komentator, o którego istnieniu ani Donald Trump, ani nikt w Stanach Zjednoczonych praktycznie prawdopodobnie nie ma pojęcia, no może z wyjątkiem nielicznych przedstawicieli Polonii, bo wiem, że tacy są i Polską Chatę oglądają, to serdecznie, serdecznie po, pozdrawiam. No to ja mogę sobie tu przed kominkiem snuć takie analogie. Natomiast w przypadku poważnych polityków, no bo już pal licho zwolenników, wiadomo, że póki co jeszcze mamy jakieś tam zręby de- demokracji i wolności słowa, to każdy ma prawo do tego, aby pleść dowolne bzdury, no i aby się unosić w taki czy inny moralny sposób, choć to nie ma żadnego politycznego znaczenia. No ale od polityków polskich, którzy powinni dbać o polski interes narodowy, bez względu na to, czy są z lewej, czy są w, w rządzie, czy są w opozycji, czy są z lewej, czy, czy z prawej strony, no wymaga się jednak czegoś więcej niż bełkotliwych komentarzy nacechowanych historycznymi, moralnymi, no i innymi etycznymi racjami. Rzecz jest prosta. Dlaczego Donald Trump zrobił to, co zrobił w Wenezueli? Odpowiedź jest banalna. Ponieważ mógł. Ponieważ było go na to stać, ponieważ dysponował odpowiednim, odpowiednim potencjałem. Co my jako Polska, jako kraj mamy w tej sprawie do powiedzenia, drodzy Państwo, co leży w naszym interesie? Nic nie mamy do powiedzenia, bo nic nie leży w naszym interesie, jeżeli chodzi o sytuację związaną z tym, co się dzieje w Wenezueli. Kompletnie, ale to kompletnie nie powinno nas to interesować. I snucie publicystycznych opowieści o tym, jaki to jest straszny Trump, jak tu zostało złamane prawo międzynarodowe. A oczywiście, że zostało złamane prawo międzynarodowe i to na zasadzie barejowskiej. Nie mamy pańskiego wenezuelskiego płaszcza i co mi pan zrobisz? Tyle tylko, że Donald Trump to nie jest szatniarz z podrzędnego fotelu z jeszcze bardziej podrzędnym striptizem, tylko Donald Trump to jest polityk, to jest gracz światowej klasy, jeden z trójki wielkich. I mówimy o wielkiej trójce Chiny, Stany Zjednoczone, Rosja. I gdyby w tym akcie agresji, gdyby w tym e, wydarzeniu e, wenezuelskim cokolwiek, był jakikolwiek punkt wspólny z tym, co się nazywa rac- polską racją stanu, co się nazywa polskim interesem narodowym, no to można by było, cytując klasyka, strzępić ryja w nieskończoność i no i co właściwie? I, i nic poza tym, bo z naszym polskim potencjałem militarnym, no tutaj parafrazując innego klasyka, który w momencie, gdy się dowiedział, że papież nie zgadza się z, je, z jego, no to jest anegdota, wiadomo, że nie wiadomo ile jest w tym prawdy, ale yy, sens tego, co tam zostało wypowiedziane, jest jak najbardziej adekwatny, a aktualny do tego, co się dzieje teraz i nie tylko teraz. No to klasyk odpowiedział, a ile papież ma dywizji? No więc ile my mamy dywizji jako Polska, aby pchać się na, na światową szachownicę geopolityczną, gdzie my na tej szachownicy nawet nie jesteśmy pionkiem. Proszę Państwa, nas tam po prostu nie ma. Więc y, y, można oczywiście znajdować, i te analogie same się narzucają pomiędzy tym, co robi Putin na Ukrainie, a tym, co robi Trump w Wenezueli. Mało tego, mało tego, powiem więcej, pójdę nawet dalej w tej publicystycznej gadce, która nie ma żadnego znaczenia oczywiście dla, dla geopolityki, dla układu sił. I zabrzmi to fatalnie, ale to jest po prostu prawda. To Putin przynajmniej miał jakieś racje no, moralno-historyczne, bo jeśli sięgniemy do, e, do popularnych źródeł wiedzy w tej chwili, nad czym można ubolewać, czy do Wikipedii, czy do sztucznej inteligencji, no to w sekund pięć się dowiemy, w jakich okolicznościach Krym został przekazany sowieckiej, Ukraińskiej Republice i że tego przekazania dokonał Chruszczow, przekazując z Republiki do, do Republiki, a mianowicie z Rosyjskiej Republiki Sowieckiej do Ukraińskiej Republiki Sowieckiej w ramach czegoś, no tu kuriozum, co miało być rekompensatą za wielki głód Nawiasem mówiąc, Chruszczow palcem nie kiwnął, chociaż był Ukraińcem w, w tamtym czasie, gdzie Hitler, ptem, przepraszam, Stalin, chociaż niedaleko pada Hitler od Stalina, Stalin zagłodził no, parę milionów Ukraińców. Tylko co z tego? Tylko co z tego wynika? O ile w naszym interesie narodowym, oczywistym na, naszym interesie narodowym jest zabranie głosu w kwestii e, ukraińskiej i rosyjskiej i tutaj zdecydowanie należy stanąć po stronie, po stronie ukraińskiej w tym wymiarze e, geopolitycznym, naszej polityki lokalnej, bo wiadomo, że jeśli Rosja sięgnęła, jeśli dokonała takiego, no to nawet trudno powiedzieć precedensu, no bo wiadomo, że wcześniej była Gruzja i w dwa tysiące czternastym też był Krym. Jeżeli Rosji pozwolić na tego rodzaju działania, tego rodzaju zachowania, no to w sposób naturalny to się może przełożyć na kolejne kroki wymierzone w naszą stronę. Chociaż wiadomo, że te wszystkie przesadzone analizy, o tym też trzeba non-stop tłuc, typu nasza wojna i że my będziemy następni, one, one właśnie są przesadzone, bo jeśli już, to pewnie kraje nadbałtyckie. No ale tu jest nasz żywotny interes. Dlatego też z punktu widzenia politycznego, czysto politycznego, snucie takich analogii, wyciąganie takich wniosków i wygłaszanie takich teorii bezsensownych, niedorzecznych, podstawianie niczym żaba nogi tam, gdzie konia kują, czy wciskanie się między wódkę i zakąskę tylko po to, żeby dostać po łbie, nie ma najmniejszego znaczenia. Czy to będzie Grzegorz Braun, czy to będzie Adrian Zandberg, czy to będzie Sławomir Mentzen, który też tam złożył swoje wyrazy oburzenia i, i emocjonalną wygłosił tyradę na, na, na portalu X. To wszystko, proszę Państwa, nie ma najmniejszego znaczenia. No przecież nikomu przy zdrowych zmysłach nie trzeba tłumaczyć, że Stany Zjednoczone nie mają żadnej świadomości, a już na pewno Donald Trump nie ma żadnej świadomości, że tacy ludzie w Polsce istnieją i że tacy ludzie wygłaszają swoje, swoje poglądy. Nie widzę tutaj żadnej potrzeby jakiejś asertywności ze strony polskiej, wychylania się czy zabierania głosu. Tutaj akurat powinna zadziałać inna, no skądinąd bardzo ordynarna i bezczelna uwaga ze strony byłego prezydenta Francji, że Polska powinna, nie powinna tracić, to trzeba sparafrazować, nie powinna tracić okazji do, do milczenia. Z tej okazji, w tej konkretnej sytuacji powinniśmy skorzystać, bo absolutnie nic nie zyskujemy na tym, aby zajmować jakiekolwiek twarde stanowisko, potępiać Putina, potępiać Stany Zjednoczone, bo cóż nas na litość boską obchodzi to, co się wydarzyło w Wenezueli. Dlaczego mielibyśmy ryzykować relacje ze Stanami Zjednoczonymi, które jakie są, takie są, ale nie ma alternatywy, lepszej alternatywy, a właściwie żadnej alternatywy, bo jeśli ktoś myśli, że Unia Europejska stanie za nas murem w, w, w godzinie W, no to jest głęboko, głęboko naiwni. Możemy liczyć co najwyżej na to, co, co już widzieliśmy w wykonaniu Unii Europejskiej. Patrz, Niemcy, czyli hełmy niemieckie nam przyślą w, ra, w razie W. Nie mamy alternatywy dla stabilizacji, dla naszego bezpieczeństwa. To też jest, proszę Państwa, na, no, na niezbyt stabilnych fundamentach postawione, bo znamy z historii, znamy z przeszłości, jak wyglądały nasze sojusze i jak się zachowywali inni alianci. I z tego hasła za wolność naszą i waszą to dostaliśmy podziękowanie w Jałcie i za przelaną krew, no ale na czymś musimy bazować. Więc okej, kto ma ochotę sobie pomarudzić, kto ma ochotę pouprawiać sobie publicystykę, no to niech, niech, niech ją uprawia i rzeczywiście tutaj nie ma z czym polemizować, bo to jest nie do obrony. Na żadnym gruncie, moralnym, history, no, historycznym to, to, to chyba, że będziemy strasznie szeroko szli historycznie i, i wspominali o wszystkich akcjach militarnych, jakie Stany Zjednoczone przy, przeprowadziły w poszczególnych państwach i, i z wyjątkiem części Korei nigdy tam nie zapanował spokój albo wręcz przeciwnie. No ale czy będziemy mówić od, od strony prawnej, czy, czy, czy moralnej, no to to jest po prostu nie do obrony, no nad czym tutaj dyskutować. Ale politycznie to nie jest nasza sprawa. Nie leży to w naszym interesie, aby się wychylać z jakimikolwiek stanowiskami, z jakimikolwiek komentarzami. Więc to, co robią polscy politycy, i tak jak mówię, dotyczy to wszystkich. Powiedziałem o Zandbergu, powiedziałem o Braunie, powiedziałem o, o, o kim jeszcze, o kim powiedziałem? O Mentzenie, no ale powiem teraz o PiSie dla, dla równowagi. No to ten, z kolei ten sposób wypowiadania się przez polityków PiSu, gdzie rzeczywiście jest no, bronienie tego, co zrobił Trump na wszelkie możliwe sposoby, no to to jest z kolei, z kolei typowe przegięcie pały w drugą, w drugą stronę i tutaj rzeczywiście można mówić o pewnych o, o pewnych zachowaniach, które no niestety, z których PiS jest sławny. Ja nawet zbudowałem całą triadę na, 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 na tej sławie. Nie oddamy ani guzika, no dobra, możemy pogadać, a na końcu czy tyłek, tyłek mamy pocałować. No to wygłupy, które realizował Tarczyński i inni, no to jest, no już nie wspominając o, o tym, co odwalił Mariusz Kamiński z, z Sakiewiczem. No de facto sprowadzając sprawę do takiej, do takiego, do takiej prostej sytuacji, która jest nieakceptowalna dla, dla większości Polaków, aby, nie wiem, Trump zainterweniował w Polsce i zrobił z Tuskiem to samo, co, co zrobił z Maduro. No, to jest oczywiście paliwo, a jak to napisałem dzisiaj na felietonie na portalu Patrzymy, mięso armatnie właściwie dla, dla Tuska. Jak zwykle, zamiast patrzeć to, co jest naszym interesem narodowym, no to tuzy polskiej polityki zajmują się, drodzy Państwo, moralizowaniem, snuciem jakichś bajkowych opowieści, analizami publicystycznymi, a nie myślą twardymi realiami, czymś, co się nazywa realpolitik i czego my się w końcu powinniśmy na, nauczyć, chociaż ja z, z każdym dniem coraz bardziej tracę nadzieję, że to się uda. No jak zwykle mogę się odwołać do jednego, jedynego polityka w, w Polsce, który potrafi odpowiednie proporcje zachować i jest nim oczywiście prezydent Karol Nawrocki. Natomiast cała reszta komentarzy, którą... No i nie, przepraszam, jeszcze jednego polityka chciałbym wyróżnić i ten polityk nazywa się Krzysztof Bosak. On powiedział wprost dokładnie to, co ja powiedziałem wczoraj. Być może ogląda Polską Chatę. No ale jak jest, jest poważnym politykiem, który chce jeszcze w, w Polsce coś osiągnąć, to nie ma wyjścia, musi oglądać. Ale poważnie mówiąc, Krzysztof Bosak postawił rzecz krótko, dosadnie i przede wszystkim prawdziwie. Cała ta sytuacja, cała ta interwencja, wydarzenie w Wenezueli, poka- Wenezueli pokazywało, pokazało jedno. W polityce liczy się siła, w polityce się liczy liczba dywizji, w polityce liczy się potencjał, a nie jakieś puste frazesy związane z, liber, z liberalną demokracją. Tam, gdzie to leży w naszym interesie, tam, gdzie sprawy na świecie mają wpływ na to, co się dzieje w Polsce. Doskonałym przykładem jest to, co Izrael robił w strefie Gazy. I tutaj Polska na szczęście, no, z wyjątkiem takich orłów jak Sikorski, na nasze nieszczęście szef dyplomacji, Polska mówiła jednym głosem, potępiając to, co się wydarzyło w strefie Gazy. Dlaczego to jest w naszym interesie? Otóż dlatego, że Izrael prowadzi nawet nie agresywną, tylko wrogą politykę wobec Polski. I tutaj, pomimo tego, że ten nasz głos był też gdzieś słyszany w Stanach Zjednoczonych, no wiadomo, że mamy ambasadora pochodzenia żydowskiego w Polsce i bardzo przewrażliwionego zresztą jak wszyscy z, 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 tego, z tego grona, nazwijmy to tak, na swoim punkcie, no to tutaj w jakimś sensie, nawet nie w jakimś sensie, tylko w konkretnym, w konkretny sposób narażaliśmy się na to, że to się może, ten głos może się w Stanach Zjednoczonych nie spodobać, bo wiadomo z kolei co Trump, jaką sztamę zawarł z Netanyahu. Ale tu nie mieliśmy wyjścia, tutaj musieliśmy zaznaczyć swój sprzeciw, no bo polityka Izraela wobec Polski jest taka, a nie inna. No ale tu, gdzie Nasza chata z kraja to na miły Bóg. Wenezuela to jeszcze do, do wczoraj pewnie nie, większość tych komentujących nie miała zielonego pojęcia, gdzie Wenezuela leży i, i co tam się dzieje, a dzisiaj nagle są wybitnymi ekspertami, liberalistami i będą pisali te epistoły i inne tyrady na temat tego, ola Boga, Matko Boska, jakie to jest bezprawne i jakie to jest niedemokratyczne. A no jest to bezprawne i jest niedemokratyczne, ale jest stricte polityczne i w końcu się tego nauczcie, gamonie jedni z drugimi, od lewa do prawa, jeśli chcecie być uważani za poważnych polityków, a nie tanich publicystów. Co zrobił Donald Trump? Donald Trump poszedł po swoje. To, co wczoraj powiedział, że on sobie po prostu będzie tam rządził, czy Ameryka będzie sobie tam, Stany Zjednoczone będą sobie tam rządzić w tej Wenezueli, dopóki nie zostanie zaprowadzony porządek. No. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Siedzieć cicho na tyłkach i się nie wychylać. Cała polityka w odniesieniu do tego wydarzenia i do tego, co Trump wyprawia w Wenezueli. A jeśli ktoś ma zacięcie publicystyczne, to rzeczywiście, to oczywiście ma prawo do tego, żeby się w tym kierunku realizować. Tyle tylko, że jeśli robią to politycy, no to po prostu się ośmieszają i, o poli- i po, po raz kolejny pokazują, że o polityce mają blade pojęcie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.